Cześć, witam was z tej strony Kuper, a to jest pierwszy odcinek z Crasha Bandicoota 4. It's about time. Najwyższy czas. I tak, jedynkę, dwójkę, trójkę już przeszedłem na poprzednim kanale Kuper Game 2. I czas na czwóreczkę. Więc rozpoczynamy. Nie mogłem się doczekać, kiedy w ogóle nagram w końcu pierwszy odcinek z tej gry. Więc co, nowa gra. Wpisz swoje inicjały. No to dobra, to zrobimy, że K P K P R Kuper. Więc tak sobie damy inicjały. Cyk X. I teraz czy styl retro, czy styl nowoczesny? Chyba masz ograniczoną liczbę żyć, jeśli ci... Dobra, tu kiedy zginiesz, możesz zawsze wznowić grę od ostatniego punktu kontrolnego. Zalecane. Ale raczej chyba pójdziemy w tryb nowoczesny, no bo to jest jednak nowa gra. I ogólnie sorry za mój głos, dzisiaj mogę mieć chrypkę. <clears throat> Jakoś jak od rana mam. No i ten. Tutaj jest, kiedy zginiesz, możesz zawsze wznowić grę od ostatniego punktu kontrolnego. Czyli tu chyba nie mam, tu nic nie piszę o tym, że mam jakby życie po prostu, a tutaj mi się życie kończy. Nie no, pójdziemy w nowoczesny, bo to jest jednak nowoczesny tryb, nowa gra od... To już nie jest gra od Naughty Dog, więc pójdziemy w ten nowy, nie? Koniec remakeowania i tak dalej. Czas iść do przodu z nowymi grami. Więc tak, bitwa bandików to na razie nie sprawdzam. Sprawdzimy sobie rozpocznij grę. No i zobaczymy. Niegrzeczna pobudka.
Crash Bandicoot. At last, I, the great Neo Cortex, have you right where I want you. And now, the final blow!
<laughs>
Hush, simpleton.
Face it, N. Tropy. It's going to fail. Again!
At least Uka Uka and I attempt to free us from this prison. I won't sit idly by and listen to your inane ramblings for another decade. Not will you chew.
Is he dead?
Leave him. He's served his purpose.
Crash Bandicoot 4. It's about time. Mamy kompletnie inną muzyczkę startową.
Great power has awoken. Crash, I fear it portends an event of reality-shattering proportions. I feel it emanating from Insanity Peak. Quickly, we must go! Crash! Crash! Crash!
Jak go przebudził. No i proszę bardzo, znowu wcielamy się w Crasha Bandicoota. Widać, mamy trzy jakby te trzy kryształy. Tu da się, o, da się poskakać po tych. Nawet wyżej. Ogarniemy sobie tu sterowanie. O, to można w ogóle to poniszczyć. Ciekawe, czy to jest jakieś osiągnięcie właśnie za te niszczenia. Kapelusz zdobyłem. O, i tutaj lecą te! Właśnie a propos opcje. Zapewne słabo było mnie słychać. Sterowanie. Dźwięk. No właśnie, zapomniałem, nie pomyślałem, sorry za nieprofesjonalność. Myślę, jak dam tu na szóstkę, głośność muzyki. Tak o. Głośność efektów. Dam na szóstkę, wszystko dam na szóstkę. Albo to dam na siódemkę, to jakby co, to napiszcie w komentarzach, czy od teraz, kto teraz ustawię, zobaczę, czy wszystko się zapisało, czy wszystko jest w porządku. A i właśnie w tej radyjku lecą stare muzyki z tego z jedynki, dwójki, trójki Crasha.
Dobra. Tu coś można gitarę zniszczyć. No dobra. I lecimy, zobaczymy. Tak, ja wiem, ja już ogarnąłem. Może tu sprawdzić teraz. A, tak się ten. Aha, teraz ty się sprawdzały 104 skrzynki tu do zebrania. Okej. Da się je zniszczyć? Da się je zniszczyć. Dobry. Kraby zniszczone. Wow! Udało się. Mamy tutaj checkpoint. Lecimy dalej. Wiadomo, pierwszy etap nie będzie taki trudny raczej. Dobra. Okej, udało się tamto zniszczyć. I tak jest te uderzenie takie z góry. TNT. Dawno niech wybuchnie. Jak wybucha w tej części? W taki sposób. Okej. Chociaż wolałbym owoce zebrać, więc to tylko raz dla próby to zrobiłem.
Quickly, we must go!
Już, już idę, tylko trzeba te owoce pozbierać, a teraz się tak słabiej skacze, widzę. Tu sobie skoczę na to, na to. I TNT rozbiję. Jeśli rozbiję, potem wezmę checkpoint. Jeszcze się z checkpointa dostaje te owoce umpa, okej. Mamy maskę. O kurde, co to za przeciwnik, co on robi? Dobra, dobra, uciekamy. Udało się. No. Okej, dobra, dobra, dobra. Tak. Lecimy dalej, cyk. Udało się. Podwójny skok, tak wiem. Aj, to już tak nie wyszło. Co to za mną stoi?
Aha! Okej. Teraz będziemy w ogóle tak jechać na tym. Ciekawie. Ciekawe, na ile pomysłów tutaj twórcy wpadli. Chciałbym zebrać wszystkie skrzynki od razu. Udało się tutaj. Tutaj druga maska. O kurde! Czy ja... Mam nadzieję, że nie zrobiłem głupoty. I on rzuca rzeczami. Dobra. I nawet skrzynkę rozbiłem. No to się chyba nie da wskoczyć na ten domek, nie? Nie, dobra. Tam chyba się przejdzie. Oła! Dobra, straciliśmy maskę jedną. Lecimy dalej. Ała! Drugą straciliśmy. O, już czuję, że nie polubię tych przeciwników. Tu chyba nie ma tego. Bo wiem, że w tej części miały być jakieś ukryte klejnoty. Okej, checkpoint. Tylko nie wiem teraz, po co im będą owoce łumpa, tak naprawdę. I mamy poziom bonusowy, więc dawaj mi poziom bonusowy. Mamy 8 skrzynek. Aha, to sobie stamtąd chyba doskoczę po prostu. Okej. No i to jest siódma, a to jest ósma skrzynka, proszę bardzo. Aha, to już wiem, to po te klejnoty po prostu trzeba. Rozumiem. Że te klejnoty się zbiera. Okrężna droga, dostałem trofeum. Dobra, idziemy dalej. I cyk. Checkpoint. Okej.
Nie! Jezus Maria. I dobra, lecimy dalej. Mamy jedną śmierć, pokazało mi to. Nie, no znowu. To nie jest takie proste. Dobra, cyk, cyk, cyk. Trzecia śmierć. Chyba więcej śmierci nie mogę mieć, bo wtedy klejnotu nie dostanę. Pamiętam, bo coś tam sprawdzałem o tym Crashu, ale więcej nie te. To mnie denerwuje ta kamera trochę. 4, 5. Dobra, udało się. Kolejne owoce. Fajnie jakby się maska przydała teraz. Co to jest, jak na to skoczę? Nic takiego, tylko kładka, która nawet potrzebna nie była. Teraz mi jest potrzebna. Dobra, to szybko było załatwione. Dobra, tą skrzynię też tak zbierze. Wow, udało się, ja się tu zestresowałem. I nie zebraliśmy wszystkich skrzynek. Jedna skrzynka gdzieś ominięta była. Okej. No prawie doskonale, no. No i co? Jednej skrzynki i ukrytej nie znaleźliśmy. Ale wydaje mi się, że do takich rzeczy będziemy po prostu wracać w innych odcinkach. Najpierw na raz spróbujemy zrobić jak najwięcej, a później tak na 100% w innych odcinkach po prostu będziemy wracać do tych poziomów, żeby te wszystkie skrzynki poznajdywać. No oczywiście zdobyć wszystkie klejnoty. Mamy cutscenkę, ale to czeka nas kolejny poziom w ogóle. Kolejny poziom, gdzie jest 86 skrzynek. Mamy... A, takie złoto jabłkowe.
Okej. To chyba Crash sam się tego złapie, tak? Okej. Wszystko jasne. Może ślizg? Dobrze, jest ślizg. Tak samo jak był. Oj. Dawaj. Aha. I lecimy do przodu. Dobra, tu sprawdźmy, czy gdzieś wyżej nie ma skrzynki. Nie ma. Przynajmniej ja nie widziałem. Dobrze. Oj, łakomstwo na owoce łumpa moje. Biorę wszystkie. Pięknie. Lecimy dalej. Tutaj mamy TNT. Wyżej nic nie ma. Wybuchło, wybuchło. Wybuchło. Dobra, ile tutaj? Aha. Dobra, nawet jeszcze jednej tej nie ma. Po prostu trzeba, w ogóle trzeba zbierać te wszystkie owoce łumpa. Bo dzięki nim mamy te klejnoty też. Trochę błędy robiłem. Okej. O, a to jest ten. Wymiar się zmienia. Znika i się pojawia, okej. No ale propos to mamy tutaj teraz bonusowy. Ciekawy jestem, czy z tym samym właśnie motywem, ale chyba nie jeszcze, tak? Chyba jeszcze nie. Okej, to jest 12 skrzynek. Aha, to się robiło tak. A nie tak, no. O. Choroba wysokościowa. O, wziąłem. Oj, oj, oj. Ale dałem ciała. I co teraz jak zginę, to mi życie chyba nie da mi życia, co? Bo to jest bonusowe. Nie powinno mi dać chyba śmierci. Że życie, no że śmierci. Nie, i mi nie dało śmierci, okej. To dałem ciała. Rzeczywiście. Kurde, nie tak. Okej. 3, 4, 5. Pięknie i teraz tutaj mamy wszystko.
Okej. Mam nadzieję, tutaj mnie nie sięgnie. Nie sięgnęło mnie, okej. Oczywiście wszystkie owoce łumpa. Czy tu będą dwie skrzynki? Tak jest. Dobra. 12 na 12, pięknie. No, w prawie drugi klejnot. No i tutaj trzeba będzie z wyczuciem. Okej. O, to nie jest jakiś easter egg? Ciekawostka, co nie? Jakiś szczurek, nie wiem co... Czy miałby coś z nim zrobić? Coś ja teraz nie wiem aktualnie. Tu wezmę owoce, oczywiście. O, już mi dało drugiego klejnota. Dobra. Okej, to jest już mega trudniejszy poziom. O kurde, jak to zrobić teraz? Mam pomysł. O Jezus Maria, ale co ja narobiłem? Dobra, to musi wybuchnąć. No nie, no coś czuję, że tutaj będę miał więcej śmierci niż 3, nie? A ja na pewno będę chciał zebrać wszystko, nie? No wiadomo, że jestem uparty na takie poziomy. Aj, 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 aj. Udało się. W końcu. 50 na 86. A, bo to on wymiar zmieniał, jak spał. Ta maska.
I teraz etap z uciekaniem. Ukryty klejnot. Kurde, trzeba uciekać. Nic się nie odzywałem, bo musiałem się skupić, nie wiem. Mamy chyba trzeci... O Jezus Maria. Nadal uciekamy. Pierdzielaj ode mnie. Udało się w ostatniej chwili. I to był chyba klejnot za wszystkie skrzynki. Roztrzaskana rzeczywistość. No jak widzimy, brakuje mi jednego klejnotu za to, bo musiałbym zginąć co najmniej 3 razy w etapie. Ale to wystarczy powtórzyć po prostu bez... Po prostu, żeby przejść i nie ginąć, nic więcej, więc wszystkich skrzynek nie muszę zbierać. Okej. No i co? Ukryty klejnot się udało zdobyć. To mnie się podoba. Lecimy dalej.
No, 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 no way. Not in a million years.
O, jest i Koko. Razem z Aku Aku.
Get him off, get him off, get him off.
Crash, who is that?
Lonnie Lowly? If the quantum masks have returned, then...
Hey, Aku, how's it go?
Oni się znają. Te maski się znają.
Quantum rift?
It appears to be a door between dimensions.
Yes, yes, the kind we keep shut. We have to go through, find my siblings, and fix this before some putz with a big evil plan and a bigger ego does something monumentally stupid.
Uka Uka unknowingly paved the way for our bright future. Once my rift generator is complete, dominion over all of time and space will be within our grasp.
N. Gin, N. Brio, you had some little projects you wanted to tell me about?
Master, my mechanical marvel will hypnotize your eye.
And my potion will make me and them unstoppable.
Right, yeah, fine, sure. Have fun with your ray guns or whatever.
Hasten your steps! By my calculations, our enemies are already moving against us, and we will prevail.
No to zobaczymy, kto wygra tą wojnę. No i proszę bardzo, mamy świat pierwszy. Okej, doskonale. No i mamy drugi świat. Czyli jakby się przenosimy Boże, jakby do innego wymiaru, czy coś takiego. O, Crash fajnie tutaj przechodzi, się przeskakuje. No to co, tu nam brakuje jednego klejnotu, tu nam brakuje dwóch klejnotów i wydaje mi się, że chyba jeszcze do tego odcinka dołączyłbym dodanie tych dwóch, no bo to nie ma sensu, to są tylko dwa poziomy. Nie będę robił z tego specjalnie jakby osobnego odcinka. Bo nie wiem, jaki jest w tym sens. Ten odcinek miałby może, kurde, 3 minuty. Jaki nie mniej, może dwie. Więc dobra, ja jeszcze nie kończę. Zaraz słyszymy się tak naprawdę nie na żywo, po prostu zrobię to i to, a w następnych odcinkach na przykład mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, cztery poziomy w następnym wymiarze. No i tak za pierwszym razem jak nam się uda, tak nam się uda, ale później będzie odcinek, w którym będę poprawiał te poziomy, nie? Więc no ta seria może być dosyć długa. Więc dobra, a tutaj tak można powiedzieć bonusowo zrobię to na jednym odcinku, więc słyszymy się zaraz po moim nagraniu i skomentowaniu to już nie na żywo. No i dobra, tutaj skrzynka była ukryta, o właśnie, ta jedna skrzynka, która była ukryta za tymi skamieniskami. Tutaj już mamy ukryty klejnot, który był bardzo dobrze ukryty. Po prostu w tym domku. Nie wpadłbym na to, tutaj oczywiście już pokazuję, jak do końca dobiegłem.
Ostatnia skrzynka, 104 na 104. Klejnocik drugi wzięty i potwierdzenie tego. I na dodatek dostaliśmy skórkę do Crasha. O kurcze. Tu skórkę tego. Tutaj, a w drugim poziomie po prostu musiałem zginąć mniej niż 4 razy, czyli góra 3. No i też potwierdzenie, skórka do Coco była. No i co? Ja dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!